Anna Kaca, magiczny rower. Prosto, w lewo, przez bezdroże Jedzie pędzi żółty rower. Podskakuje na wybojach, taka trudna jest ta droga. Wnet się wznosi ponad chmury, Mijomin szaro bury. Halo, chmurko, jedźmy proszę, w świat daleki za trzy grosze. Bujaj, chmurko mnie na wietrze lub utulaj, kiedy zechcesz, możesz słonku szepnąć w łóżko, by muskało mnie leciutko. A gdy świat zwiedzimy całe dwie pustynie, Londyn, Paryż, to wrócimy na podwórko. Moje własne, tam za górką. Spytasz mnie, co to za rower, co poleciał Hen w przestworze? Jest niezwykły, żółty, śliczny. Wiesz, ten rower jest magiczny. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.